Ej, smokuję górę.
Dobra, jeszcze dwóch.
Leży góra.
Ten ci wyszedł.
Obity, obity.
Let's go!
Dobrze!
Super.
Jest, jest, jest. A, przerwę aż dali. Obsrani jak, jak ja za młodu.
Byku, w ogóle słyszałeś, kiedy będą te nakładki i w ogóle ile będą kosztować?
Nakładki już są, możesz je kupić wchodząc w link w opisie.
Lecimy przez dorsy, dwóch do lewej wybiega po fleszu.
Dobra.
Tak.
Dawaj flesza. Masz, masz drugiego.
Górę zaj nie ktoś zajmij.
Wróciłem drugiego.
Ała! Flesza dostałem od sąsiada.
Zajęte.
Short.
Z, short.
Short, short po głowie. Na blisko short.
Jadej. Zetka.
Plantuj.
Co, co to się stanęło?
Leży.
Nie bij się.
Ty.
Aha.
Mam przypał.
No.
Ty. Dobra, trzymaj pakę, tam rzuciłem ci.
Było razem dojechać.
Paki nie wziął.
Nie, to ten chłop, co defu, co defuza nie podnosił.
Dobra, ta. Pa.
Da radę.
Aj.
Zawiodłem się. To co, pod B A?
Nie wiem, możemy spróbować jeszcze...
Midem.
Midem?
Ja idę, idę.
Nie, no ty jesteś innym na eko midem.
Chłopie, ty się zastanów.
Miuta, jesteś tam? Daj pomysł.
Jestem, jestem. Smoke góra. Ja lecę przez smoka.
To coveruj mnie.
I zaraz do lewej.
Coveruj mnie.
Da, dawaj go, dawaj go. Lecimy, lecimy.
Plantuję, plantuję, plantuję standard.
Chodź shota, chodź shota ktoś.
Plantuję standard.
Ej, masz P dziewięćdziesiąt, macie P dziewięćdziesiąt.
Mam P dziewięćdziesiąt.
Nice. Short i Zetka. Sam jesteś.
siedemdziesiąt mniej. Obity.
Nate. Ten ci wyszedł.
Obity, obity.
Let's go!
Dobrze!
Let's go!
Ale przyciąg.
Dobrze!
Ale jestem mocny, kurde, lecimy.
Bercik Sigma.
A w...
Lecimy, kurde. Jak on wyleciał normalnie. Jak z helikoptera.
Natch, natchniony, natchniony synek.
O, nie mogę.
Dorsy skan.
Mało mam.
Zaraz się popłaczę.
Czy black.
Kurde.
Za sajtem.
Ty fleszuję, mogę, możecie...
Ale...
Dam smoka i wybiegnijcie. Dam shot, smoke.
Dorsy.
Leży.
Smoke shot leci.
Plantuję, coveruj. Ej, side, side.
Za sajtem, za sajtem.
Side. Wy, weźcie go ten, dojedźcie. On ma tylko te pistolety.
Nie, wziął broń.
Dobra, już leży.
Plecy chyba. A plecy jest.
Plecy, no. Ma, masz palaka i smoka, Newta.
Lecę, no. Jest jakaś broń.
Na midzie, kałach.
Ty mogę, mogę fleszać dorsy.
Ej, masz palaka, masz palaka, sobie wyrzuć górę.
Gdzie tu?
Przy dorsach chyba.
W dorsach.
Kurde, faktycznie.
O kurde.
Eee.
<laughs> Lecimy z nimi. Newtka, ty jak zawsze na dorki, ja idę góra.
O, zrozumieli się każdy. Patrzę ci. Patrzę prawo.
Nie widzę mida.
Dorsy clear. Góra, przy, przy dorsach góra.
Ty fleszuj, chodź fleszuj i wjedziemy.
Góra gra.
Idę.
Góra gra gdzieś.
No, flashuj.
Góra gdzieś gra.
Oj.
Jeszcze góra gdzieś.
Jak góra?
Nie ma góry.
Leży góra, leży, leży.
Chodźcie.
Ej, pali się za sajtem, za sajtem, za sajtem.
No. Dobra.
Nice. Ty wiesz co? Ej, bala, pompę.
No pakę weź, Habi.
No ta, po, pakę biorę. Pompę. X D. Jest short czy nie?
Nie.
E, ta, idzie short, idzie short, idzie short.
Tam jest Zetka.
Gdzie jest sąsiad?
Leży. Short.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden Z K.
Palę Zetkę.
Do C T ucieka. C T uciekł.
Okej. A, dam, a ci dałem palaka.
C T wnęka. C T wnęka jest do prawej sąsiad.
Wnęka, wnęka. Nice, pięknie.
Brawo, super.
Gumko dla Niuty, gumko dla Niuty.
Jest, jest, jest. <laughs>
I wziął, i wziął mi maka. Dobra.
No nie.
<laughs> Najlepszy deal ever.
Ale on chyba miał gumkę. Ten wasz kolega.
Coś dziwnie zabrzmiało.
Ja tam leciałem po M-kę dla Niuty, a zostałem z niczym.
Ja mam, ja mam M-kę.
A.
Ej, dorsy.
Dorki, no.
Ta.
Dorsy.
Uciekł.
Ta.
Jest side. Jeszcze.
O kurde.
Daję smoke, daję smoke'a shorta chyba.
Patrz mi shorta, patrz mi shorta.
Nie, nie mam jak.
Plantuję, plantuję.
Zetka jest.
Plan, ej, dałem palaka Zetkę. Leży.
Leży.
Palę shorta.
Short.
Ej, schować się, scho flashuję side, flashuję side.
O.
Leci, leci side.
Ok, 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 ok.
Sąsiad masz jeszcze
Nice.
Brawo.
Polaka i smoka.
Zajebiście. Palę shorta.
Short.
Smokuję.
Do lewej jest.
Short gra. Ta. Zetka jeszcze.
Wybieg.
I do Zetki uciekł, do Zetki uciekł.
Eee, short. Ta.
Uciekaj, Habi już.
Dobra, lecę.
Leży.
Brawo, brawo, sąsiad.
Ale leci.
Ulala.
Nice.
Proszę jakoś side górą.
Dobra.
Palę elektryk.
Jest, jest B jeden.
To ja może dam...
Mida można pójść.
Elektryk chyba był. Ta jest, elektryk.
Pali się. Ta. Dors.
Wyszedł dorsy.
Nice.
Dorsy macie gdzieś.
Plantuję, plant, plant, plant B, plant B, plant B.
Dwóch mid. Dwóch mid.
Zrotujcie, zrotujcie na B, bo plant paka B.
Dwóch mid.
Oni wzięli pakę.
Góra, góra będziesz miał. Górę będziesz miał.
Plecy mi, plecy mid będziecie mieć. Plecy mid. Przybo wyszedł.
Góra.
Minus trzydzieści.
Góra, góra, no.
Góra jeden. Góra jeden słyszałem.
Dwóch, dwóch.
Dwóch?
Dwóch.
Ej, paka w sajdzie. Papito, paka, paka w sajdzie, papito.
Nie, zabiłem.
Nice.
Góra może być.
Czekaj.
Brawo.
Nice.
Nie no, mają parcie na tych oponentów dzisiaj.
Tak.
Ciśniemy.
Lecimy po diament.
A, przerwę aż dali. Obsrani jak, jak ja za młodu.
O kurde, głowę dostałem.
<laughs> Jak ja sam młodu. W pieluchę robił.
Tak. Kiedyś to było.
Ty, jest elektryk.
<laughs>
Jest elektryk. Boosta może ktoś da?
Palelek.
Pal, pal.
Palelek. Nie ma.
A uciekł już.
Short, short. Pakę widzieli, pakę widzieli short.
Przy dorsach nie widzę. Short jest. Ej, może tam smoka short.
Przydałoby się.
No to rzucę.
Dałem nejda.
Nic nie widzi.
Rzucam smoka.
Workhouse, workhouse.
Ja daję, ja dałem na zetkę. Ej, weź splantuj w sajdzie, masz pakę.
Flashuję jakoś side.
Ej, ej, B czyste.
O, sorry.
B czyste jest.
Sorry za flasha.
Splantuj pakę. Ja patrzę ci zetkę.
A.
Ej!
Leży, leży, leży.
Dobra, dzięki, dzięki, dzięki.
Flasham.
Nie to cofnij jak coś.
Newta już tam narzekał.
Masz jeszcze flesza i smoka.
Parę plecy wezmę.
Trzymaj plecy. cztery na trzy.
Ci nie
Czemu on tu idzie?
Leży.
Short.
Short jeszcze. Short.
Short ma mało. dziesięć H P ma short.
Ja zachodzę.
Podchodzi. Podchodzi.
O, masz...
Ojej, oj.
Ej, paka na górę. Brawo.
Leży.
Brawo.
Ucieka.
Mister A. Ty, ty wielki bosie.
Dobrze. I widzicie, jakie oni mają rangi? Nie idę spać.
No on ma double elite chyba. No, elite i master.
No, widzicie.
Legendę.
Poprzedni legendy miał, no.
No, zawodnik.
Chyba.
Może być shorcik.
Stoję, oglądam ich.
B jeden, B. Bez kraca, bez kraca.
Znajduję shorta.
Trzymaj go, trzymaj go.
Tero, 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 tero. Tero poszedł.
A ty nie!
Trzymaj też.
Gościu tam jest.
Leży.
Idzie, idzie tero.
Ej, dwóch tam jest. Jeszcze jeden. Brawo, chodź.
I ostatni plecy, ostatni plecy.
Ole dał.
Plantuj, plantuj. Nice.
Pięknie.
Dawaj X D. Nasz senior.
Niutka. Co dał teraz? Mały, ale wariat.
Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Góry nie widzę. Przy dorsach też.
Smokuję Zetkę.
Jeszcze jakoś side sobie.
Ej, side może grać, nie? Znajduję side.
Jest, jest short i tego.
Short jest.
Smokuję wam jakoś shorta.
Eee, short i Zetka.
Jest short. Zetka, zetka jest właśnie.
Mhm.
Masz smoka jeszcze, Newta.
I flash.
Na fragi lecę.
Dobra.
Dawaj, sąsiad, twój jest, twój jest las, stary. Gryzisz go, dawaj. Let's go, brawo sąsiad.
To ostatnia była sąsiad.
No.
Ale on zachowuje następną.
A.
Żegnaj, adios.
No.
Ja, ja mi skrócę może. Jak się uda.
No właśnie.
Oj, cisza.
B nie słyszę.
B, B cisza, B cisza.
Jest pusty.
B cisza.
Cofnijcie.
Góra.
Shorty.
Ty, jaka narnia tam.
Ale mam przypał.
Dobra, leć to na nich. On już...
Góra, side już, side.
Do side, side, no.
Paka.
Plantuję, plantuję.
Leży, leży, leży.
Nice. Góra.
Góra jeszcze. Ej, smokuję górę.
Góra, jeszcze dwóch.
Leży góra.
Nice. Jeszcze jeden.
Flashuję górę.
Dajcie sobie boosta na górę.
Da, daję boosta komuś side.
On biało ma, Wita. Coś.
Nie.
Fle, fleszuję góra.
Tak, tak, bo musiałem.
Nie ma biało, nie ma biało.
Aha, on cofnął.
On cofnął przy...
Aha, bo cofnął.
No daleko.
Ale paka leży w A-side.
No?
No tak.
Blachy, blachy.
Idę.
Lewo Newta.
Brawo, Niutka.
Dobrze.
Brawo, Niutka, tak trzymaj.
Low H P.
Low H P.
<laughs> Ale gra.
Grafi Ej, to graffiti jest akurat ładne.
No.
Low H P. A mam jakieś?
Też mam to.
A nie, ja mam różowe, mogę wam pokazać.
Uuu.
Kluczowy.
Amigo.
Ale to muszę najpierw z- y, odpakować, czekaj. Po meczu. Nie wyrobię z tym Pod B dużo.
Ja podejdę pod B.
Puszczam.
Jeszcze hangar.
Da.
No nie mogę. Dwóch jeszcze, dwóch.
Dawaj go.
Ja reloada walę.
Dawaj sąsiad tym pa- pasem. Lewo.
Ej, na daleko, na daleko. Brawo, super panowie.
No.
Tak trzymać.
No.
Łat.
Nie zdążyłem wyjść.
Słuchajcie, łatwy meczek na rozgrzewkę, jest dobrze.